Witam serdecznie, Mateo, usiądź przy mnie. Pokażę, jak zagrać. Mateo, zwrotka. Zwrotka do Mateo, usiądź przy mnie. Teraz akordy do tej piosenki. To jest akord G9, trzeci próg na szóstej, drugi na trzeciej i trzeci na drugiej strunie. Kolejny akord D z dźwiękiem Fis w basie, drugie progi szósta, trzecia i trzeci próg na drugiej. Kolejny akord E-moll 7, drugie progi, druga i piąta i czwarta struna, trzeci próg na drugiej strunie. Akord G, trzeci próg na szóstej, czwarty na trzeciej. Akord A, piąty na szóstej, szósty na trzeciej. I akord H, siódme progi, siódma, przepraszam, siódme progi, szósta i trzecia. Akord D z basem A, czwarty próg na czwartej strunie, drugi na trzeciej i trzeci na drugiej. I akord G6 to jest trzeci próg na drugiej, czwarty na trzeciej strunie i piąte progi, czwarta i piąta struna. Teraz zaśpiewam z tymi akordami. Usiądź przy mnie, mój synku, posiedź ze mną tu, gdzie dziś niosły cię wiatr i słońce w zabawie twej. Swoją główkę złóż, na tę chwilę główkę złóż. Cały zapach twój zdradza przygód znajomy świat. I już wiemy, jak zagrać zwrotkę. Jeszcze tam jest taka zagrywka na akordzie E-moll 7. To jest drugi, czwartą pustą uderzamy i dobijamy w drugi próg na tej samej strunie, czyli na trzeciej strunie to samo, pusta, a potem dobijamy w drugi próg tej samej struny. I trzeci próg na drugiej strunie. Czyli przykład. Usiądź przy mnie, mój I jeszcze jak jest łączenie akordu E-moll 7 i D z dźwiękiem A, to jest tutaj synku, posiedź ze mną tu. To jest druga zagrywka. I teraz proszę zobaczyć, jak ona wygląda. E już znamy. Teraz łączymy z D. Drugi próg na czwartej i zdejmujemy z czwartej struny. A teraz drugi próg na czwartej do akordu D przez A, drugi próg na czwartej, uderzamy w czwarty próg, trzecia pusta, w drugi próg na tej trzeciej dobijamy i trzeci próg na drugiej. Czyli dwa akordy łączone. Będzie synku, posiedź ze mną tu. Mamy taką zagrywkę. I teraz jeszcze jest refren. Rajskie ptaki dziś wyśpiewały wobec nieba i ziemi. Pieśń o chłopcu, co choć jest mały, to zwycięzcą się zowie. To już wiemy, te akordy, jak je złapać najłatwiej. Ważny jest tu układ akordu G6. I teraz ten układ tych palców przesuwamy tutaj na 10. próg na drugiej strunie, 11 na trzeciej i 12 progi na czwartej i piątej. I proszę zobaczyć, to jest akord D9. Raj. I teraz palce z trzeciej, czwartej i piątej przenosimy na czwartą, piątą i szóstą. G to jest akord A9 i teraz akord A, który jest tak samo jak akord G6, tylko plus dwa progi. Pta i teraz akord H. To jest akord H, ale już z refrenu, nie myli ze zwrotką. Czyli siódmy próg na trzeciej i piąte i dziewiąte progi na czwartej i piątej. Ki i teraz akord G6 dziś, akord D przez A, W, śpie i teraz A, W, G6 i A. I druga linijka jest taka. Wobec nieba i ziemi.
I trzecia jest taka sama linijka jak pierwsza, czyli pieśń o chłopcu, co choć jest mały. I ostatnia linijka, to zwycięzcą się zowie. Akord E-moll 7, D przez A w basie i G6. Dziękuję bardzo.